Pyta.pl. W strasznie zimny i deszczowy wieczór piątkowy w męskim składzie Skju, Andrzej, ja stawiliśmy się pod pomnikiem Kopernika, gdzie odbywa się właśnie protest Free Palestine. Zobaczymy, jak to wygląda w polskim anturażu. Zapraszamy. Solidarni z oporem Palestyny. Dwa słowa można? Co Państwa tu sprowadziło?
No, solidaryzujemy się z Palestyną, tak.
Czy Państwo się też ogólnie jakby występują przeciwko konfliktowi jako takiemu, czy chodzi jedynie o Palestynę, czy w ogóle, żeby jakby, bo ofiary są, prawda, po dwóch stronach oczywiście.
W ogóle przeciwko zabijaniu się na świecie, ale akurat tutaj jest jakby najbardziej gorący konflikt i no jakby rządy powinny inaczej rozwiązywać te konflikty, a nie zabijać kogo popadnie.
Jak pani by sugerowała rozwiązywać taki problem?
To są dorośli ludzie, powinni pójść na jakieś szkolenie, żeby porozumiewać się. No nie żyjemy w czasach barbarzyńskich, tak? Więc myślę, że tak samo jak i nasi politycy powinni pójść na takie kursy, jak rozmawiać bezprzemocowo, więc polecam.
Dziękuję bardzo. Słucham, proszę. Dlaczego nas nie chcecie?
Nie nagrywaj mnie.
Nie, nie, demonstracja, słuchaj, nie możesz podejść.
Ze względu na ilość fake newsów i dezinformacji, które umieszczacie w social mediach i ogólnie w internecie.
My umieszczamy fake newsy, informacje.
Tak, nie chcę, nie chcę.
Nie dotykaj, nie dotykaj, nie dotykaj, nie dotykaj.
Nie dotykam.
Nie, słuchaj, demonstracja jest publiczna, odczep się, panie.
Nie dotykam cię. Nie chcemy, żebyś tu był. Tak, ale nie chcemy, żebyś tu był.
Dlaczego jesteś, dlaczego?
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 Bo masz złe poglądy polityczne.
O, <laughs> mam złe poglądy, dlatego mam stąd wyjść.
O, śmieszne, co? Dobra. Idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Nie ma takiej opcji.
Jesteś wyproszony z tego
Nie jesteśmy...
Posłuchaj, masz jedno ostrzeżenie, później jesteś wyprowadzony przez policję.
zgromadzenia.
Tak, zostaję wyprowadzony przed policję. Dlaczego? No proszę pójść do policji.
Dlatego, że my sobie nie życzymy, żebyś brał udział w naszym Dobrze, dobrze.
Czego sobie nie życzycie? Żeby ktoś nagrywał demonstrację publiczną, a ja nie biorę udziału, ja rejestruję. Proszę iść do policji. Proszę iść na policję. Proszę iść na policję.
Ale szczekasz, Jezus, wstyd.
Idźcie. No tak. Organizatorzy poszli poskarżyć się na policję. Zobaczymy, jak policja zareaguje. No wiem właśnie, wiem. Jakich fake newsów? Jakie my dajemy fake news?
Właśnie nie wiem. Ale zrobimy w takim razie.
O, dobrze, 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 dobrze. Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
Zrobimy
Dobrze, przyszła większa grupka policji, tak? Dzień dobry. Dzień dobry. Tak, pani mówi, że nie, że co?
Prosić, żeby pan nie brał udziału w naszej demonstracji, bo pan...
Że nasze poglądy się nie podobają, czy coś.
Zaraz, zaraz, jedna osoba mówi.
Tak. To proszę, proszę.
No ja chciałam prosić pana o zwrócenie uwagi, żeby pan nie brał udziału w naszym zgromadzeniu, dlatego że pan niestety słynie z tego, że prowokuje.
Czy po prostu nie chce pani, żeby ta osoba uczestniczyła u pani w zgromadzeniu, tak?
Nie chcę tak, żeby pan tutaj był. Tak, tak, tak. I zaczepiało
Ja w ogóle uczestniczę, tylko nagrywam jako dziennikarz. Im się nie podoba, nie lubią mojej redakcji, więc...
pozostałych.
Uczestników.
To teraz z mojej strony wygląda to następująco. Proszę pana, jeśli przewodnicząca zgromadzenia twierdzi, tak?
Znam prawo zgromadzenia. Tak, znam prawo zgromadzenia. Tak, no jeżeli zakłóca demonstrację, może coś zgłosić do policji o usunięcie. My nie zakłócamy demonstracji.
Zakłócenie to jest jedna rzecz.
Jest to zdefiniowane. Nie, to nie jest tak, że proszę pokazać plakietkę. Organizator musi mieć plakietkę.
Przewodnicząca, organizator jest tam, przewodnicząca jest.
Tak, no przewodnicząca nie może wykluczyć. Musi mieć plakietkę, jeżeli chce wykluczyć. Orzecznictwo, zapraszam do orzecznictwa.
Ale ja wiem, panu mówię, że organizator jest tam, to jest pani przewodnicząca, która ma...
Tak, tak. No dobrze, on nie może nas wykluczyć. Musi mieć tę plakietkę, kim jest organizacja, nazwa organizacji.
Dobrze, to przyprowadzi pani tą organizatorkę, która ma dokument.
Tak. Tak.
Julita.
Tak naprawdę, ja wiem, ale tak naprawdę,
Przewodnicząca ma takie same prawa, a dwie osoby nie mogą mieć...
Człowieku w ogóle nie należy tyle uwagi i tyle rabanu człowieku.
bo zostało, naprawdę policjanci w ogóle to jakby nie wgłębiają, ale
Powinieneś po prostu stąd odejść, a nie tyle tracić czas mój pana
Ale jedna osoba
dlaczego jesteście
policjanta.
mówi, jedna osoba mówi.
antysemitami, czy coś takiego? Tak, że tak naprawdę w orzecznictwie jest coś takiego, że zdefiniowane jest zakłócanie demonstracji, czyli to, że ktoś na przykład mnie nie lubi. Wyobraża pan sobie sytuację, że na Marszu Niepodległości na przykład narodowcy mówią, nie chcemy nikogo z TVN-u, proszę wyrzucić ich z tych z TVN-u, bo ich nie lubimy.
To nie jest kwestia TVN-u ani TVP.
Tak, to jest to samo, to jest to samo.
Ale nie.
Mamy wolność zgromadzeń, wolność mediów. Ja nie robię niczego zakazanego, niczego, co przeszkadza demonstracji, niczego, co ją zakłóca.
Pan samym swoim istnieniem zakłóca.
Zakłócanie, o.
Ale poczekajcie, jedna osoba mówi.
Ja samym swoim istnieniem zakłócam. No właśnie, słyszy pan, ja swoim istnieniem zakłócam.
Ale pan tak dużo mówi, że to się nie da nic powiedzieć.
Czyli ja nie mam praw obywatelskich, dlatego że i ona mnie nie lubi, dlatego nie mam praw obywatelskich.
Ale jedna osoba pierw mówi, trzeba wysłuchać jedną i drugą stronę. Ale proszę pana, ja nie wnikam kto kogo lubi, bo każdy może sobie lubić kogo chce.
No tak, ale ja też nie wnikam, tylko wiem, jakie jest prawo.
Tylko, ale ja też wiem, jakie jest prawo.
No czy pan...
Ale posłuchaj mnie pan, bo pan cały czas mówi jedno, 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 a nie może dokończyć.
Tak. Proszę. Dobrze, proszę, proszę, dobrze, dobrze.
Jeśli organizator nie życzy sobie jakiejś osoby u siebie w zgromadzeniu, i to już teraz panu mówię od razu,
Ale ja cytuję artykuł. Może, jeżeli... Tak.
ale proszę pana, pan na razie nie cytuje nic, tylko da mi pan powiedzieć, bo pan cały czas mi przerywa.
Dobrze, nie cytuję, proszę bardzo. Dobrze. No bo pan mi mówi interpretację, a ja cytuję artykuł, no dobrze.
Ja panu, ale proszę pana, da mi pan dokończyć?
Proszę.
Dobra. Jeśli organizator, czy przewodnicząca, czy przewodniczący zgromadzenia nie życzy sobie jakiejś osoby w zgromadzeniu, nie wnikam w jaki to jest powód, tylko po prostu ona organizuje, odpowiada za uczestników zgromadzenia i nie życzy sobie, posłucha mnie pan do końca.
Ale ja nie jestem uczestnikiem, ja jestem, nagrywam, tak.
Cały czas pan mi przerywa, po raz trzeci panu mówię.
Dobrze, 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 nic nie mówię.
Dojdziemy później do tego, co pan będzie chciał powiedzieć.
Dobrze, dobrze. Okej, tak się umówmy, nic nie mówię.
Nie życzy sobie pana, czy tam osoby
Nie dotykaj mnie.
Ale popatrzyłeś, taka jest zasada.
Nie dotykaj mnie.
u siebie w zgromadzeniu, to uczestnik popełnia w tym momencie wykroczenie i musi sobie opuścić. Posłucha pan mnie do końca. I teraz trzeba się porozumieć, czy jak się przewodnicząca czy organizator nie życzy sobie tej osoby, czy na przykład akurat pani teraz pana wskazują, I ustalicie, że pan nagrywa i sobie stoi dalej, nie w miejscu zgromadzenia, tylko w miejscu wyznaczonym tam, bo na przykład zgromadzenie państwo ma zarejestrowane przy pomniku Kopernika.
Ja rozumiem, rozumiem.
Uznajemy przy pomniku Kopernika to cały ten plac tutaj w koło, to jest akurat miejsce, gdzie jest pomnik Kopernika, tak?
Dobra, dobra.
Jeśli w tym miejscu sobie pana nie życzy, musi pan odejść na bok i sobie z boku, ale nie w miejscu zgromadzenia.
Dobrze, czyli kawałek obok.
To nie chodzi...
Proszę się odsunąć od tego pana, proszę go nie dotykać, proszę. Facet, weź się odczep od niego, nie ruszaj go.
Ale teraz pan ze mną rozmawia, bo ale zobaczy pan, że się chaos robi niepotrzebnie.
Tak, mówię, zwracam uwagę, żeby tak, zwracam uwagę. Dobrze, dobrze, rozumiem pana.
Nie ma tutaj żadnego tematu.
Czyli rozumiem, czyli wracając do tego pan powiedział, kontynuując, mam stanąć kawałek dalej.
Tak, nie w miejscu, gdzie jest zgromadzenie.
Dobrze, rozumiem. Rozumiem.
I nie ma tematu wtedy.
Rozumiem, rozumiem, znaczy, rozumiem, znaczy, tak, znaczy...
I nie popełnia pan wtedy wykroczenia i ta osoba nie może pana wykluczyć ze zgromadzenia.
Znaczy, oczywiście się nie będę z panem spierał, ale tak naprawdę literalnie jest napisane, że może wykluczyć osobę, która zakłóca zgromadzenie. Tak jest napisane.
Nie, to nie, proszę pana.
19
Ja pana rozumiem, bo pan jakiś jeden wyrok
19 5. Orzecznictwa, powołuje, tak, konkretnie.
tak, powołuje się, ale tak nie jest, jak pan mówi. To rzeczywiście, jak ktoś zakłóca, to ewidentnie widać.
To tak, ale zakłócanie jest zdefiniowane w orzecznictwie.
Ale nawet tak jakby pan sobie u kogoś w domu nie życzył kogoś.
Dobrze, a czy, dobrze, tylko pytanie, czy na przykład na Marszu Niepodległości,
Ale nie mówimy teraz o Marszu Niepodległości, mówimy dzisiaj o tym zgromadzeniu, które jest teraz.
czyli oni mogą akurat, tak?
Ale pan traci
Proszę pana, pan sobie zarejestruje sobie zgromadzenie i ta same będzie miał pan prawa i obowiązki jak organizator czy przewodniczący.
Dobrze, czyli w takim razie stajemy poza tym obrębem i tak dalej.
Tak, nie w miejscu,
Dobrze.
Uczestników demonstracji,
nie w miejscu.
Dobrze.
którą ja współorganizuję.
Poczeka pani, poczeka pani. Teraz jedna osoba mówi i druga, bo tak to nie ma.
Tak, tak, tak. Dobrze, w porządku.
Nic nie mogłam powiedzieć, bo pan cały czas mówi.
W porządku. Dobrze, dobrze.
Dobrze, ale teraz pani rozmawiała z tym panem, poprosiła o interwencję policji, ja wszystko chyba wyjaśniłem.
Dobra, jasne, jasne, tak. Dobrze, dobrze, wszystko jasne, tak jest.
Myślę, że jest wszystko jasne, tak?
Dziękuję bardzo.
Czyli odchodzimy w miejsca zgromadzenia.
Dobra. I dostajemy kawałek dalej. Tak jest, dobra.
I nie ma tematu teraz.
Zostaw pana i chodźmy dalej kawałek. Chodźcie, stajemy.
Uwaga, uwaga, pyta.pl. Uwaga, uwaga, pyta.pl.